Dobry wieczór, moi drodzy. Witam Was w środku tygodnia, bo już jest sobota, bo już jest bardzo późno w nocy. I tak w sumie miało być trochę o czymś innym, ale z racji tego, że pojawiły się nowe fakty, nowe informacje, oczywiście podkreślam medialne, czyli należy sobie przyjąć jakiś margines, bo wcześniej też były medialne, a te, które były wcześniej, a te, które są obecnie, troszeczkę się od siebie różnią. I na to uczulam, żeby potem nie było, że ja sobie coś wymyśliłam. No to wracamy do sprawy, którą omawiałam ostatnio, czyli sprawy zaginięcia Karoliny Wróbel, 24-latki ze Śląska, a na miniaturce, jak może zauważyliście, jest też przełamane na sprawę małżeństwa Lerch, które omawiałam jakiś czas temu. Przypominam, małżeństwo zmarło i tam też jakby mamy jakiś finał, który de facto też jest dosyć ciekawy. Ale zacznę od Karoliny Wróbel. Przypomnę, 24-latka, która jest nadal poszukiwana, która zaginęła 3 stycznia bieżącego roku. Wyszła sobie do sklepu i nie wróciła. W poprzednim materiale nadmieniałam, iż kobieta mieszkała ze swoim bratem i dwójką swoich synów. No i miała wyjść do sklepu, ale w zasadzie nie miała dokumentów, nie miała telefonu, który miała sama zniszczyć i pieniędzy też niby nie miała. No, wyszła i ślad po niej zaginął w zasadzie po drugiej stronie ulicy, w okolicy garaży. No i nowe informacje w tej sprawie są takie, że po pierwsze zatrzymano pewnego mężczyznę. Zrobiono to 12 stycznia bieżącego roku. Mężczyzna obecnie ma zasądzony 3-miesięczny areszt. Mężczyzna ten to Patryk B., który, jak się okazało, również mieszkał w tym samym mieszkaniu, w którym mieszkała Karolina ze swoimi dziećmi i ze swoim bratem. Okazało się, że mieszkanie było trzypokojowe i wszyscy mieli swój pokój niejako, to znaczy jeden pokój miał brat, drugi pokój miał Patryk B., a trzeci pokój miała pani Karolina i jej dzieci. I jak sobie mówiliśmy w tamtym czasie, kobieta, no były spekulacje, czy ona straciła pracę, że ktoś ją nachodził, ale w sumie nadal to się nie wyjaśniła ta kwestia z tym nachodzeniem. Natomiast natknęłam się na takie informacje, że Patryk B., kiedy kobieta się wprowadziła do tego mieszkania, na co generalnie nie miała zbyt dużej ochoty, no przez pewien czas wykazywał nią zainteresowanie, którego ona jakby nie odwzajemniała.
Natomiast to nie oznacza, że mężczyzna był jakoś szczególnie nachalny. To znaczy podobno, kiedy zauważył, że ona nie jest nim zainteresowana, odpuścił. No tyle, że mężczyzna ponoć nadużywał napojów rozweselających. Tak przynajmniej twierdzą sąsiedzi, którzy w ogóle twierdzą, że w tym mieszkaniu bardzo często odbywały się imprezy, natomiast nigdy nikogo nie wzywano, to znaczy żadnych służb do tych imprez, ponieważ one zawsze kończyły się przed 22, czyli przed ciszą nocną. W związku z tym sąsiedzi przymykali na to oko. I feralnego dnia, czyli dnia, w którym pani Karolina zaginęła, gdzie przyjęto, że wyszła z domu około godziny 21, chociaż nie wiem, czy jest to aż tak pewne, ponieważ w tym czasie trwała właśnie impreza w tym mieszkaniu i brat twierdzi, że no może była 19, może 20, może 21 i w zasadzie nie jest to takie do końca pewne. I wiadomo, że około godziny 22:20 do imprezy dołączył Patryk B. Patryk B., który wrócił z pracy, wrócił pod wpływem i dołączył do tej imprezy. Natomiast przyjęto, iż to właśnie on jako ostatni widział panią Karolinę. Do tego mężczyzna, będąc pod wpływem, przyznał się koledze, iż odciął kobiecie dopływ tlenu i wrzucił ją do stawu. I notabene stawy są przeszukiwane. Stawy, jeziora, one cały czas są przeszukiwane i póki co nie ma rezultatu. Do tego dochodzą nowe informacje tego typu i dokumenty pani Karoliny zostały zaginione przed jej zniknięciem i najpierw zginęły jej dokumenty, następnie zginął jej telefon i, jak mówi jej ojciec, zniszczono kartę SIM, czyli w pierwszych doniesieniach było podawane, że kobieta sama to zrobiła. W tej chwili to wygląda już zupełnie inaczej, ponieważ jest użyte określenie, że zniszczono, czyli w domyśle nie wiadomo, kto zniszczył tą kartę, tak? Jakby to sformułowanie sugeruje, że zrobił to ktoś inny niż pani Karolina, a to zupełnie zmienia postać rzeczy. Prawda?
No i właśnie to jest to, czego nie lubię w doniesieniach medialnych, że one no, nie są rzetelne, po prostu moim zdaniem. To oczywiście, że takim osobom jak ja się później obrywa, że to takie osoby nie są rzetelne, natomiast nigdy nie obrywa się mediom, które nie są rzetelne. A przecież osoby mojego pokroju, że tak powiem, no, bazują przede wszystkim na doniesieniach medialnych, bo ufają, że media, zwłaszcza te głównego nurtu, są rzetelne. Natomiast no, różnie to tutaj bywa. Lub też druga opcja jest taka, że nie wszystko jest ujawniane mediom na początku i stąd wynika ten chaos generalnie. No ale nowe informacje mówią nam to, że te rzeczy ktoś spowodował ich zniknięcie, nie sama pani Karolina. Aresztowany mężczyzna ma jakiś zarzut, natomiast treść tego zarzutu nie została ujawniona. Tak naprawdę nie wiadomo, jaki jest zarzut wobec tego mężczyzny. Wiadomo, że brał udział w wizji lokalnej. I tyle wiadomo na pewno. Natomiast co on de facto zeznał policji, już nie wiadomo. Tak? Czy on się przyznał, czy on się nie przyznał generalnie. I teraz w ogóle skąd Patryk B. wziął się w tym mieszkaniu? Ano wziął się stąd, że wcześniej Patryk B. i brat pani Karoliny, czyli pan Przemysław, pracowali razem w kopalni. I stamtąd się po prostu znali. I w momencie, w którym dzieje się całe zaginięcie, sytuacja wygląda tak, że brat pani Karoliny w ogóle nie pracuje. Ona wspiera go finansowo w zamian za opiekę nad swoimi dziećmi w momencie, kiedy idzie do pracy, bo ta kwestia również się wyjaśniła. Otóż pani Karolina faktycznie straciła pracę. Ona pracowała jako sprzątaczka w kopalni, ale tą pracę straciła. Zatrudniona została w dyskoncie. Natomiast w tym dyskoncie zarabiała na tyle mało, że nie było stać jej na to, aby wynająć jakby samodzielne mieszkanie i w związku z tym dlatego wylądowała u brata. Nie była z tego zadowolona i nie ma się co dziwić, no bo biorąc pod uwagę, że mieszkanie było trzypokojowe i Obaj panowie zajmowali po jednym pokoju, jej zostawał jeden pokój razem z dziećmi. Do tego, jak się okazuje, mamy sytuację taką, że w tym mieszkaniu, do tego mieszkania przychodzą jacyś ludzie, są jakieś imprezki, no tu są małe dzieci, bo bodaj 9 i 5 lat. No to nie idzie w parze, prawda? W związku z tym no, rozumiem, że kobieta niekoniecznie musiała się z tego powodu jakoś szczególnie cieszyć. No i do tego ten Patryk. Patryk, który no przynajmniej według niektórych źródeł wykazywał zainteresowanie i został odrzucony. To, co mogą powiedzieć o nim sąsiedzi, to to, że nie wykazywał nigdy jakichś agresywnych zachowań, natomiast często można było go spotkać no, będącego pod wpływem po prostu. I pytanie, czy on pod tym wpływem mógł zachowywać się inaczej niż normalnie i czy w ogóle istniały momenty, kiedy był w stanie normalnym, że tak to ujmę. I teraz jest taka sytuacja, że mężczyzna został zatrzymany. Generalnie jest jedna wielka tajemnica, pod jakim zarzutem. Nie wiadomo, jaki jest efekt wizji lokalnej. Wiadomo tylko tyle, że przeszukiwania zbiorników wodnych zarówno na płytszej, jak i na głębszej ich powierzchni póki co nie przynoszą rezultatu. Powoduje to zaniepokojenie, frustrację u najbliższych pani Karoliny, którzy już w zasadzie mają nikłą nadzieję na to, że ona żyje. Raczej skłaniają się ku temu, że tak nie jest. Natomiast druga sprawa, która ich dołuje, to to, że mają coraz mniejszą nadzieję na to, że ta sprawa w ogóle znajdzie swój finał. I to skłania mnie ku takim konkluzjom, że tak naprawdę być może było tak, że Patryk gdzieś na jakimś komuś powiedział pod wpływem będąc coś, natomiast odwołał to na policji. I w tym momencie generalnie nie potwierdził tego, co powiedział, nie wiem. I póki nie ma żadnych niepodważalnych dowodów na jego winę, no to faktycznie sprawa może utknąć. Nie chodzi o to, że ja tutaj coś wieszczę czy nie wieszczę, po prostu analizuję. A, jeszcze jedna rzecz mnie zastanawia.
Zastanawia mnie to, i w niektórych mediach można się na to natknąć, że nikt wcześniej nie zająknął się nawet na temat tego, że w tym mieszkaniu mieszkał ktoś jeszcze, jakaś osoba trzecia, czyli jakaś osoba spoza rodziny. Pytanie, dlaczego nikt tego nie ujawnił na początku? Czemu to wyszło dopiero, nie wiem, ileś dni później? Czemu nie ujawnił tego brat? Czemu nie ujawniła tego rodzina pani Karoliny, w sensie rodzice, siostra? Nie wiadomo. A wydaje mi się, że jest to dość istotne, no bo przynajmniej na tym podstawowym etapie, kiedy się przysłuchuje wszystkie osoby z najbliższego otoczenia, no to tego typu osoba, która współdzieli mieszkanie z osobą zaginioną, no również powinna znaleźć się na tej liście, a przez to, że nikt w zasadzie o tym nie wiedział, że ta osoba tam mieszka, no doszło do tego dużo później, prawda? I ta tajemnica, to nieujawnienie tego zastanawia mnie. Poza tym, kiedy sięgam sobie pamięcią do poprzednich doniesień medialnych, to wydaje mi się, że doniesienia o tym, że kobieta sama zniszczyła swój telefon, pochodzą od jej rodziny. No to co się teraz zmieniło, że nagle wchodzimy w narrację, że te rzeczy zostały, że jakieś osoby trzecie partycypowały w tym procesie, tak? Nie wiem, to są znaki zapytania i bardzo możliwe, że się jeszcze tego dowiemy na późniejszym jakimś etapie. A jeszcze a propos, bo rozgorzała tam sobie dyskusja na temat pani Karoliny. No, dyskusja przede wszystkim dotyczyła tego, że ona w bardzo młodym wieku zaszła w pierwszą ciążę i tam było, że jest dwóch różnych ojców. No tak, media w tej chwili donoszą, że faktycznie każde z dzieci miało innego ojca. Jeden przebywać ma gdzieś w Olsztynie, natomiast drugi odbywać ma karę pozbawienia wolności w związku z niepłaceniem alimentów. No to tylko tyle, co się dowiedziałam z mediów. No i w zasadzie tak wygląda obecnie ta sytuacja. No, generalnie nie wygląda ona dobrze, ponieważ tak, niby kogoś zatrzymano, niby ktoś siedzi w areszcie, ale w sumie nawet nie ujawnia się zarzutu, co mnie niepokoi, bo gdyby jakby prokuratura była pewna na 100%, że ta osoba odpowiada za to zaginięcie, no to nie widziałabym powodu do tego, żeby ukrywać to, prawda? Bo dla prokuratury jest to w pewnym sensie, no można powiedzieć w cudzysłowie, sukces, że tak szybko, prawda, znaleźli osobę odpowiedzialną za to. Tymczasem jest to nieujawniane. W związku z tym nadal nikt nic nie wie i nadal de facto nie ma pani Karoliny. No i to był pierwszy z update'ów, jaki dla Was mam na dziś. Natomiast drugi update dotyczy śmierci małżeństwa Lerch. Ja to ileś miesięcy temu mówiłam o tej sprawie. To była sprawa śmierci Pauliny i jej męża Sławomira Lerch. Była to sprawa medialnie nagłośniona głównie z tego względu, że pani Paulina no, brała udział w programie Top Model i była jakby z tego względu kojarzona. Przypomnę bardzo pokrótce, że małżeństwo mieszkało sobie w domu wolnostojącym i znaleziono to małżeństwo martwe w tym domu i zwrócono uwagę na to, iż mimo że był środek lata, było gorąco, w całym domu było włączone ogrzewanie podłogowe, co z całą pewnością miało wpływ na przyspieszenie pewnych procesów biologicznych, jeżeli chodzi o ciała. Dodatkowo w pobliżu ciał znajdowała się broń. Jednak sekcja zwłok wtedy, i pamiętam to dobrze, nie wykazała ran postrzałowych, w związku z czym zupełnie wykluczono, że ta broń została użyta do celem pozbawienia życia tych osób. Spekulowano, czy ta śmierć może mieć związek z przeszłością męża pani Pauliny, czyli pana Sławomira Lercha, który miał wcześniej odsiadywać wyrok, to było związane z handlem substancjami psychoaktywnymi, ale w sumie nie potwierdzono tego w żaden sposób. No i obecnie natknęłam się na informację, że sprawa znalazła swój finał, to znaczy śledztwo zostało w tej sprawie zamknięte. No i tutaj podana jest informacja, która znów kompletnie odbiega od tej początkowej.
Otóż uznano, stwierdzono podczas sekcji zwłok, która przecież odbyła się również wtedy i wtedy stwierdzono zupełnie coś innego, a teraz zupełnie coś innego. Otóż orzeczono, iż mąż zmarł na skutek przedawkowania substancji, natomiast co do żony podano, że albo również było to przedawkowanie lub postrzał. No i to mnie zastanowiło, bo wtedy, kiedy o tej sprawie pisały media, wykluczono użycie jakiejkolwiek broni palnej celem pozbawienia życia tych osób. Tymczasem ja tutaj czytam, że być może postrzał, że być może mąż zażył jakieś substancje, być może doznał w wyniku tego jakichś halucynacji, psychoz czy czegokolwiek w tym stylu i w związku z tym użył broni w kierunku swojej żony. No ale to się jednak nie skleja, ta wersja z obecnego czasu z tą z czasu pierwotnego. I tutaj mam znaki zapytania. Koniec końców myślę, że nikt tego już drążył nie będzie. Po prostu śledztwo zostało zamknięte, moi drodzy. I to jest po prostu update. Jest to generalnie komentarz update'owy, który dotyczy zarówno zaginięcia pani Karoliny Wróbel, jak i śmierci małżeństwa Lerch. Czyli <laughs> jakby można to było tak klamerką spiąć i jakoś to podsumować, generalnie wiemy, że nie wiemy, tak? To znaczy coś wiemy, ale w sumie żadnej esencji z tego nie ma generalnie, bo jeżeli rozmyślamy sobie o tych sprawach, to tak naprawdę nadal nie wiadomo de facto, co się zdarzyło. I o ile w przypadku małżeństwa Lerch można by było machnąć ręką na, to znaczy niektórzy mogliby machnąć ręką na to, co było mówione parę miesięcy temu, bo ważne jest tu i teraz, no to będą osoby takie jak ja, które sobie zaczną myśleć, no ale co się zmieniło, tak? Czy odbyła się jakaś dodatkowa sekcja, czy no nie wiem, co się wydarzyło, że wyniki sekcji uległy jakiejś zmianie, jakiejś transformacji. Oczywiście te parę miesięcy temu czekaliśmy na badania toksykologiczne i rozumiem, że one spłynęły i być może wykazały w obu organizmach obecność pewnych substancji.
Natomiast z całą pewnością wykluczono po oględzinach zewnętrznych, no, wykluczono rany postrzałowe jakiekolwiek. W związku z tym obecna sytuacja w przypadku jednej z tych dwóch osób, że może przedawkowanie, a może postrzał, mnie zdumiało, zwłaszcza ten postrzał, no to, bo na temat przedawkowania nie wiem, bo nic wtedy nie było mowy o tym, aby oboje zażywali jakiekolwiek substancje psychoaktywne. Tak? No, generalnie sprawa jest już zamknięta. Natomiast jeżeli chodzi o panią Karolinę Wróbel, sprawa no, jest ciekawa, głównie ze względu na tajemnicę mi się wydaje, że jakby nikt jakoś nie ujawnił na początku, że tam mieszkał jakiś dodatkowy lokator i że w sumie nie wiadomo, dlaczego zostało to zatajone. Drugie, kolejne znaki zapytania mam w kwestii tego, kto w końcu dokonał zniszczenia telefonu i karty SIM pani Karoliny. Czy zrobiła to ona sama, czy zrobiły to osoby trzecie, bo to jest zasadnicza różnica. Bo patrząc na obecne doniesienia, mamy tak, najpierw zginęły jej dokumenty, następnie zginął jej telefon i została wyrzucona karta SIM. Jeżeli wszystkich tych czynności dokonała sama pani Karolina, to być może miała w tym jakiś cel, prawda? Na przykład cel ucieczki. Natomiast jeżeli zrobiły to osoby trzecie, to być może były to osoby, które zaczęły realizować krok po kroku pewien plan, który no, finalnie miał na celu to, co obecnie z czym mamy do czynienia, tak? Czyli to, że pani Karolina zniknie. No i ta rozbieżność w informacjach wprowadza nam pewien chaos tutaj w tych rozmyślaniach, w tych rozważaniach. No ale wierzę, mam nadzieję, że to jednak w końcu się jakoś wyjaśni, choć doświadczenia pokazują, że różnie może to z tym wszystkim jeszcze być. Ja od siebie życzę tej rodzinie, żeby poznała odpowiedzi na swoje pytania i żeby osiągnęła to, co chciałaby osiągnąć. Nie wiem, sprawiedliwość, spokój ducha, no cokolwiek tam tylko potrzebne, żeby osiągnęła po prostu, bo domyślam się, że jest to po prostu katastrofalna sytuacja, przede wszystkim emocjonalna dla bliskich, którzy jednak no, mają jeden wielki znak zapytania w głowie. No i taki to był komentarz. Natomiast ten temat, który miał być, będzie w następnym komentarzu. Chyba że znów pojawią się jakieś nowe informacje, no to będę na pewno na bieżąco tutaj o tym mówiła.
A co wy myślicie o tym medialnym zamieszaniu czy informacyjnym zamieszaniu? To zapraszam do sekcji komentarzy. I tymczasem pozdrawiam was bardzo serdecznie. Śpijcie dobrze, ponieważ mamy godzinę, może już nawet, a mamy godzinę za 21 w nocy, więc pewnie większość z was już śpi, a tym, którzy jeszcze nie śpią, życzę dobrej nocy i udanego jutrzejszego dnia. Pozdrawiam jeszcze raz, trzymajcie się ciepło, bezpiecznie i do zobaczenia, do usłyszenia. Pa.